Witajcie, kochane dziewczyny. Serdecznie przytulam każdą z Was. Cieszę się, że jesteście ze mną w tej naszej modlitwie kobiet. Zapraszam Was dzisiaj do tego, żebyście otworzyły sobie Wasze Biblię na Księdze Liczb na dwudziestym drugim i dwudziestym trzecim rozdziale. Nie będziemy czytać tych rozdziałów, ale są bardzo ciekawe i przeczytajcie je po prostu same. Otóż pewna historia, kiedy to Izraelici po wyjściu z niewoli egipskiej zatrzymują się na granicy Moabu. Jest ich tak dużo, że król Moabu i naród boi się. Pisze słowo Boże, że myśl o nim przyprawiała lud Moabu o omdlenie. Król Moabu Balak również zląkł się tego narodu, zwłaszcza że był świadkiem, gdy Izraelici rozgromili potężnego króla Baszanu Oga oraz jego synów. Nie wie, co ma zrobić w tej sytuacji, nie widzi za bardzo szans dla swojego wojska i dlatego wysyła swoich posłów do widzącego, do widzącego Bileama, po to, żeby Bileam przyszedł do niego i przeklął naród izraelski. Obiecuje mu sowitą nagrodę. Jednak Bileam, którego Bogiem, którego Panem jest Bóg, postanawia, że najpierw pójdzie porozmawiać z Bogiem i dowie się, co też Bóg ma w tej sprawie do powiedzenia, a dopiero później będzie słuchał, e, słuchał króla Balaka. I e, Bóg rozmawia z Bileamem, mówi mu, że ma powtarzać tylko te słowa, które Bóg włoży w jego usta. I tak też się dzieje. Bileam idzie w końcu do króla Balaka i mimo tego, że stawiają, że stawiają ołtarze, że palą cielce w ofierze, to jednak Bóg nie pozwala Bileamowi przekląć Izraela. I Bileam pod wpływem Ducha Świętego, myślę, wypowiada takie słowa. Wtedy Bileam rozpoczął swą przypowieść, dwudziesty trzeci rozdział Księgi Liczb, osiemnasty wers. Powstań, Balaku, i posłuchaj, skłoń ku mnie uszy, synu Sypora. Bóg nie jest człowiekiem, aby miał kłamać, ani synem człowieczym, by miał zmieniać zdanie. Czy on mówi, a nie czyni? I czy oznajmia, a nie spełnia? Właśnie wziąłem nakaz błogosławienia. On pobłogosławił, nie odmienię tego. Nie dopatrywał się winy u Jakuba i nie patrzył na udrękę w Izraelu. Pan jego Bóg jest w nim, a w nim okrzyk na cześć jego króla. Bóg ich wybawca z Egiptu jest mu jak rogi bawołu. Tak, nie ma zaklęcia na Jakuba ani uroku na Izrael. Już teraz mówi się o Jakubie i Izraelu, czegóż to w nim dokonał Bóg.
Niesamowite słowa, które potwierdzają to, że Bóg jest Bogiem wiernym. Zapraszam Was na naszą dzisiejszą modlitwę kobiet. Chwała Bogu za to, że jest Bogiem wiernym, że nie łamie słowa, że nie postępuje według jakichś kaprysów, że nie kłamie. Takiemu Bogu możemy, możemy zaufać. Chwała Bogu za to, że nie jest taki jak człowiek i nie zmienia zdania pod wpływem jakichś różnych okoliczności. E, Wiecie, cieszę się z tego powodu, że Bóg jest wierny i że mogę doświadczać tej właśnie Bożej wierności. Słowo Boże, które określa wierność Boga w języku hebrajskim, brzmi emet i oznacza prawdę, stałość, pewność, wiarygodność i niezmienność. Bóg przede wszystkim jest wierny samemu sobie. Zawsze postępuje w zgodzie z samym sobą. Jego konsekwencja i jego stałość porównane są do skalnej opoki. Dlatego możemy zaufać takiemu Bogu, bo On nie zmieni zdania. Boża wierność odnosi się również do Bożego Słowa. Bóg jest wierny temu, co obiecał. Wszystkie Boże obietnice zawarte w Bożym Słowie są pewne i bądź się już wypełniły, bądź się właśnie wypełniają, bądź wkrótce się wypełnią. Dlatego jeżeli nie wiesz, co czeka ludzkość i ziemię, weź Biblię do ręki i zacznij czytać z Duchem Świętym, a Bóg tę prawdę ci objawi. W Psalmie sto czterdziestym szóstym czytamy, że On wiary dochowuje na wieki. I to jest też niesamowita obietnica, dlatego że Bóg jest wierny na wieki. Nie musimy się bać tego, co spotka nas w przyszłości, czy co spotka nas po, po śmierci. Jeżeli ufamy Bogu, jeżeli należymy do Niego, jeżeli On jest naszym Panem, naszym Zbawicielem, jeżeli wiemy, wierzymy w to, że On jest jedyną drogą, prawdą i życiem, i że On daje obietnicę, że będziemy z Nim również w wieczności, to tak na pewno będzie. Dlatego nie musimy się niczego bać. Bóg jest również wierny swojemu ludowi i zawiera z Nim przymierze, dotrzymuje, dotrzymuje słowa. W Księdze Izajasza w dwudziestym szóstym rozdziale, trzecim wersie czytamy: Twój cel jest wciąż taki sam, zapewniasz pokój, pokój temu, kto Tobie zaufał. Ufajcie Panu odtąd i na zawsze, gdyż Pan Jahwe jest skałą wieczną. Celem Boga dla ciebie i dla mnie jest pokój. Jeżeli tylko Jemu ufamy, to ten cel jest wciąż taki sam. On nie zmienia zdania. On nie powołał nas do tego, żebyśmy żyły w jakimś niepokoju, w jakimś chaosie, w jakiejś kłótni czy w jakiejś wojnie, ale powołał nas do pokoju.
Wiecie, Bóg jest wierny swojemu ludowi, ale my jako ludzie niestety łamiemy tę wierność. Nie zawsze jesteśmy Bogu wierne, nie zawsze jesteśmy wierne temu przymierzu, które Bóg z nami zawarł przez Jezusa Chrystusa. Należymy też do Jego ludu i często łamiemy to przymierze, łamiemy tę wiarę i ponosimy tego niestety gorzkie konsekwencje. I wiecie, bardzo często ludzie zastanawiają się, dlaczego jest tak, a nie inaczej, dlaczego Bóg do tego dopuszcza. No właśnie dlatego, że Bóg jest wierny sobie i swojemu słowu i nie łamie wiary, jest konsekwentny. A ludzie łamią tę wiarę i dlatego mamy tak, jak mamy. Możemy przeczytać wiarygodne to słowa. Jeśli wraz z Nim umarliśmy, wraz z Nim ożyjemy. Jeśli wytrwamy, razem zapanujemy. Jeśli się Go zaprzemy, On też nas się zaprze. Lecz jeśli zawodzimy, On pozostaje wierny, ponieważ siebie samego zaprzeć się nie może. Słowo Boże mówi, że nawet wtedy, gdy zawodzimy, nawet wtedy, gdy łamiemy wiarę, Bóg cały czas pozostaje wiernym. Owszem, daje nam szansę na opamiętanie, ale pozostaje wierny. Chyba że same świadomie i dobrowolnie zerwiemy przymierze z Bogiem, wtedy On będzie po prostu też temu wierny, dlatego że mamy wolną wolę. Tam, tę Bożą wierność możemy rozpatrywać w wielu aspektach. Właśnie Bóg jest wierny przymierzom, które z ludźmi zawarł. Bóg jest wierny swojemu słowu. Bóg jest wierny przede wszystkim samemu sobie. Ale Bóg też jest wierny swojemu ludowi i zapewnia mu bezpieczeństwo. Bóg zapewnia nam bezpieczeństwo i tam, gdzie jesteśmy, On troszczy się o nas. W Psalmie dziewięćdziesiątym pierwszym czytamy, że swoim aniołom da, dał rozkaz, aby nas strzegli na wszystkich naszych drogach. Jeżeli oczywiście Mu ufamy, to Bóg troszczy się o nasze bezpieczeństwo. Nawet jeżeli chorujemy, nawet jeżeli zdarza nam się coś złego, to, to nie zmienia faktu, że nasze bezpieczeństwo jest w Bożych rękach i Bóg się o nas troszczy. Nawet jeżeli umrzemy, bo przecież umrzemy, chyba że Pan wcześniej przyjdzie, to Słowo Boże zapewnia nas, że wraz z Nim ożyjemy, bo jesteśmy w Jego rękach. Dalej Bóg mówi o tym, że nieustannie nam towarzyszy, że ciągle jest przy nas. O tym możemy przeczytać w Psalmie sto trzydziestym dziewiątym, piątym wersie. Ogarniasz mnie z tyłu i z przodu i kładziesz na mnie swą dłoń. Gdzie byśmy nie poszły, tam Bóg będzie zawsze z nami. Nigdy nie jesteśmy w stanie się od Niego odsunąć na tyle, żeby Go z nami nie było, uciec tak, żeby Go z nami nie było. On jest z nami wszędzie. I jeszcze kolejna rzecz, oczywiście jest ich wiele, wiele aspektów Bożej wierności, ale kolejną chciałam poruszyć, że Bóg zaspokaja nasze potrzeby, troszczy się o nas. Boża wierność przejawia się również w tym, że Bóg się o nas troszczy. Troszczy się o nasze zdrowie, troszczy się o nasze rodziny, nasze małżeństwa, nasze dzieci, nasze miejsce pracy. Troszczy się również o nasze finanse. W Psalmie trzydziestym siódmym, dwudziestym piątym wersie czytamy: Byłem młody i zestarzałem się, a nie widziałem, żeby sprawiedliwy pozostał opuszczony. Nie spotkałem jego potomków żebrzących o chleb. Wiecie, w ostatnim czasie doświadczyłam właśnie takiej Bożej wierności. Chciałam się teraz z wami podzielić. Półtora roku temu e, doznałam pewnej straty finansowej. Nie tylko ja, ale cała moja rodzina. Była to dość dotkliwa strata. Rozpatrywałam ją w różnych aspektach. Zaczyna, zastanawiałam się, czy była w tym jakaś moja wina, jakieś niedopatrzenie, czy też może chciałam kogoś oszukać, czy może chciałam, nie wiem, skłamać, czy okraść, czy coś dla siebie z tego uchwycić, ale jednak tak naprawdę nie widziałam w tym swojej winy, a strata była dość dotkliwa. Dotknęła ona, tak jak powiedziałam, całą moją rodzinę. Jedna z osób, która była razem z nami, postanowiła w jakiś sposób tym się zająć, próbować te pieniądze odzyskać, ale tak naprawdę nie wierzyliśmy w to, że uda się te pieniądze odzyskać. Mówiliśmy sobie, że jeżeli tak się stanie, to będzie cud. Wiecie, zadawałam Panu pytanie, dlaczego tak się stało, co chce mi przez to pokazać. Bóg też e, zmieniał moje serce pod kątem właśnie takiej chciwości, otwierał moje serce, otwierał moją kieszeń, nauczył mnie błogosławić innych finansowo e, i łamał mnie też w tej dziedzinie. I wyobraźcie sobie, że zupełnie niedawno okazało się, że, że Bóg dotrzymał swojej wierności przez to, że dostaliśmy te pieniądze. Dostałam te pieniądze na swoje konto. Mało tego, dostałam znacznie więcej niż straciłam. W zasadzie dwa razy tyle. I wiecie, gdy zobaczyłam to, co się stało, powiedziałam: Boże, jesteś niesamowity. Boże, jesteś niezwykły, jesteś, jesteś wierny i działasz cuda. Tam, gdzie się tego nie spodziewamy, tam właśnie Ty działasz sam. Tam, gdzie człowiek nie daje rady, tam Ty wkraczasz do akcji. Bóg pokazał, że jest ze mną, że ja tak naprawdę nie muszę o wiele zabiegać, bo On sam troszczy się o moje życie i o moje finanse. Chwała Mu za to.
Zapraszam Was teraz do wspólnej modlitwy. Podziękujmy Bogu za to, że jest wierny. Panie, dziękuję Ci za to, że Ty jesteś Bogiem wiernym, za to, że Ty jesteś Bogiem, który nie zmienia zdania, za to, że Ty jesteś prawdą i za to, że w swojej wierności, tak jak zapowiadałeś, wysłałeś swojego Syna Jezusa Chrystusa, który przyszedł po to, żeby nas zbawić, po to, żeby nas uratować. Dzięki Ci, Jezu, za Twoją wierność i za to, że uratowałeś mnie i za to, że należę też do narodu wybranego i za to, że nie muszę się niczego bać, bo ufam Tobie, a Ty jesteś skałą, Ty jesteś opoką, Ty jesteś moją twierdzą, Panie. I ja ufam Twojemu słowu, które jest niezmienne i które ma potężną moc. Ufam każdej obietnicy, która jest napisana w Twoim słowie, bo wiem, że ona się wypełni. Jeżeli się jeszcze nie wypełniła, to na pewno się wypełni, bo Twoje słowo jest pewne. Twoje słowo jest pewne i wszystko to, co mówisz, jest pewne. Panie, chwała Ci za to. Chwała Ci za to, że nie muszę się bać tego, co będzie ze mną kiedyś po śmierci, bo Ty dajesz mi obietnicę, że tak jak umrę wraz z Jezusem, tak razem z Nim będę żyła, powstanę. I to jest wspaniała obietnica dla mnie, wspaniała obietnica tego, że, że będziesz ze mną również potem, po tej drugiej stronie. Chwała Ci. Wywyższam Cię, Wszechmogący, Święty Boże. Odejdź teraz każdą osobę, która ze mną się modli. Panie, daj doświadczać namacalnie Twojej wierności, Twojej miłości, Twojej troski, Twojej dobroci, Twojej łaski. Tobie cześć i chwała na wieki wieków. Amen. Kochane dziewczyny, dziękuję, dziękuję Wam, że wytrwałyście ze mną aż do tego momentu. Zachęcam do tego, żeby przesyłać filmik dalej. Dziękuję Wam za każdy komentarz pod filmikiem. Zachęcam do tego, żeby nadal pisać komentarze, żeby lajkować te filmiki, udostępniać. Błogosławię Wam, Waszym rodzinom, Waszym bliskim. Do następnego tygodnia. Z Panem Bogiem. Pa, pa.